Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon 1. Jak widzicie, mam wyznaczoną drogę GPS-em i jedziemy po kolejny wyścig. Wyścig, jak to się nazywają? Wyścig pokazowy. Kurde, ja pierdzielę, zapomniałem słowa. Więc no troszeczkę was rozpieszczę tymi szukaniem aut i wyścigami pokazowymi, a po tej pokazówce oczywiście, że następnymi odcinkami się skupimy na normalnych wyścigach, żeby cisnąć dalej z fabułą. Jedziemy sobie tym nowym chemii, którym ostatnio zdobyliśmy. Ale trzeba się pilnować. Jedziemy do miasta. Bardzo dziwna pokazówka. Nie mam zielonego pojęcia w ogóle, co to może być. Podejrzewam, że coś miniaczem chyba, ale nawet nie wiem, co to słowo oznacza. Poczekajcie. Nie sprawdzałem. Manik, manic. Manic mini. Nie wiem, co to może być.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Manik to może być też imię, nie?
Skręć w prawo. Za 100 metrów trzymaj się prawej strony. Za 200 metrów dojedziesz do celu.
No dobra, no i jesteśmy. W ogóle tu mamy dużo dróg nieodkrytych, więc możliwe, że po tej pokazówce sobie poodkrywamy w mieście, pojeździmy.
Hej, to będzie niezapomniana przejażdżka. Zgarniesz pierwszą nagrodę i odjedziesz wozem, w którym odniesiesz zwycięstwo.
Czyli zgarniamy mini. A ogólnie po ostatniej pokazówce to będę miał traumę. No jak mogłem przegrać z balonem? <laughs> Dobra, żeby tu nie było tak samo. Carson Sprint Kirkat, asfalt, wyścig na torze, 3 okrążenia, 8,5 tysiąca, nagroda za udział, wygraj wyścig, aby zatrzymać samochód. Manic Mini, Horizon Presents, dostarczono samochód Mini Cooper 65 w klasie C. Dobra, bierzemy udział, zaczynamy kolejną pokazówkę. A ja na wstępie powiem, pamiętajcie o łapce, o komentarzu, no i o subskrypcji, jak ktoś jeszcze nie ma u mnie na kanale. Lecimy. No nie wiem, jak to nagrywam, to jeszcze nie mam 8000. Możliwe, że jak już będziecie to oglądali, to będzie, ale... Rozpocznij wyścig. No i po prostu pokazówka na zasadzie takiej, że po prostu jest wyścig i się ścigamy z innymi miniaczami. No wiecie, no spodziewałem się czegoś więcej. Wiadomo, to jest pierwsza część Forzy. Wszystkie te kolejne Forzy miały no te pokazówki z takim mega rozmachem. No tutaj no ten wyścig z balonami, no spoko, fajny. Ale Ale taki, no, mało się tam działo, tak? No, kawałek trasy pojechaliśmy, dopiero pod sam koniec ten jeden balon troszeczkę schodził w dół. Tak to one cały czas leciały tak wysoko w górze przede mną. Dobra, skup się, kurczę, bo nie wygrasz jeszcze. Jest strasznie chaotyczny ten mini. O matko. I mi cały czas pali kapora. Ja nie mam kontroli trakcji, mam wszystko wyłączone. Dobra, no mamy jeszcze dwa okrążenia. Jesteśmy na drugiej pozycji, albo już nie. Ty, normalnie jak mnie ramuje. Ej, widzę, że normalnie nie służy mi to, że nie mam tutaj kontroli trakcji. Strasznie palę kapora, nie mogę zebrać się do przodu, ale źle ścinam te zakręty, masakra. Cały czas walę w bandę. No nie no, żebyśmy nie musieli powtarzać. Te trzy razy. Dobra, lecimy. Trzecie okrążenie. Wjeżdżamy w to. Dobra, teraz tylko to utrzymać. Ale ciężko się jedzie tym mini. Bardzo jest taki chaotyczny i nieprzewidywalny, że no bardzo często albo za mocno skręcam, albo znowu za mało i wyjeżdża mi. Albo właśnie walę w bandę po wewnętrznej, nie? Bo za bardzo skręcę. Że już myślę, że jest okej, a on dokręci nagle, kurczę, i mini... No brzydko to wygląda. Dobra, nie ma się co tłumaczyć. Jesteśmy na pierwszej pozycji. Ważne, żeby wygrać. I zgarniamy sobie miniacza w klasie C. Ja potrzebuję furę w klasie A. Boże, jestem taki dobry w te gry. Wszystko wygrywa.
Udało ci się. Otrzymujesz zapłatę za udział i możesz zatrzymać samochód.
O, dziękuję.
Nieźle jak na kilka minut pracy.
O, dziękuję, Mariola. No, oczywiście, wsiadamy do miniacza. No te wyścigi pokazowe, no to są takie krótkie odcineczki, ja chcę je właśnie wyodrębnić od wszystkich innych jakby filmów i wyścigów, tak samo te szukanie wozów, no to robiłem to też w poprzednich częściach, które ogrywałem, więc teraz też tak będzie. Więc one są troszeczkę krótsze jakby. Tutaj ile jest? O kurczę, jak podjechałem pod Lamborghini.
Tu jaki kawał placu, normalnie jak pierdykam, fajnie, fajnie. Dobra, zobaczmy, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy tutaj. No to myślę, że się pokręcimy po tym mieście. Troszeczkę sobie tu odsłonimy tych dróg. W sumie tak możemy całe miasto sobie zaliczyć, bo mamy jeszcze trochę czasu. Więc wybierzemy tabliczki. No i co? No i będziemy cisnąć te wyścigi tutaj też, nie? Trzeba trochę tutaj nadrobić zaległości. No cały czas mi brakuje samochodów w klasie A, żeby te trzy wyścigi zaliczyć. No myślę, że będę zmuszony kupić. Więc czekajcie, bo ja się tutaj cofnę, bo tutaj z tyłu też jest jedna droga do zaliczenia. O, ktoś zgubił zderzacz, w ogóle jak wyleciał w powietrze ten zderzak. O, tego kawałka drogi mi tu brakowało. Ford Focus, zadanie, ale jaja. Spoko, dobra. My jesteśmy tu, dobra, to pojedziemy tu, ten fragmencik sobie zaliczymy. No i obskoczymy sobie tutaj chyba te dróżki. W ogóle jak się prezentuje mini? O, z kierką po prawej stronie, proszę bardzo, jak ubogo w środku. Ale no, auto jest bardzo stare. Ale jak kapora pali, kurde, jeszcze na jedno koło, bo nie ma szpery. Miasto fajne, przyjemne. Jak na pierwszą część to naprawdę robi robotę. Już widzę tablicę, to od razu sobie walimy tutaj na skróty. Pyk, i droga też jest zaliczona. No i dobra, no to lecimy sobie tutaj prosto. Ja cały czas obserwuję sobie mapkę. Lecimy po czerwone kropki, no i pozaliczać. Uuu, ale mi tu wyjechał.
Hej, tu Alice. Jeśli chcesz zgarnąć jeszcze więcej gotówki, możesz rzucić wyzwanie innym kierowcom festiwalu podczas spotkania na drodze.
Co ty gadasz? To doszło teraz. Wcześniej tego nie miałem, nie? Ale jaja. O, i długimi mi pierdyknął po oczach.
O, proszę, a tutaj zobaczcie. Dwie E36 stoją, BM-ki. Zlocik chyba mają, chłopaki się spotkali. E3 śmiecie. O, tam kurde podejrzane. Tu możemy wjechać. O, albo i nie. <laughs> A tył domów, kurczę, bloków. Ale tablicy nie ma. A powinna być właśnie bardziej zbunkrowane powinny być te tablice, a nie tak przy głównej drodze. Dobra. Okej. No dobra, to się cofniemy. Nie myślę. Bo tak bez sensu są te drogi teraz poprzecinane. Będziemy musieli zawrotki robić. Hejha. O, jaki różowy budynek z szachownicą. Ale chyba opustoszały. Chyba żadnej firmy nie ma w środku. No, brakuje, kurczę, tutaj rozdzielczości na tych budynkach. Nawet się nie da odczytać nieraz z napisu, co tam jest na billboardzie. Drogę zaliczyło. Tu też coś powinno być. Patrzcie, jakie skróciki są. O, jest, dobra. No to zwracam honor. Tutaj możemy... O, ale mnie huknął. Tu powinna być kolejna zbunkrowana, ale nie ma. Tu było kawałek drogi, zaliczyło już mi ją. Tu jedziemy do parku. Mamy fontannę, wow. Ta fontanna taki dźwięk wydobywa z siebie? No może. Dobra, droga zaliczona. Jedziemy po tablicę.
O ja pierdykam, cyrk jest. O kurde, tak? Czy to tak cyrk jest chyba, nie? Czy jakiś przystanek? A nie, kurde, <laughs> jaki cyrk! Odblokowano nowy cel szybkiej podróży, kurde, jest przystanek tutaj Horizon. Ja cyrk pierdzielę głupoty. A nie ma tu tablicy? Ale jaja, cyrk. <laughs> Nie no, cyrk. Cyrk na kołach. Cyrk Monty Pythona. Kto pamięta, kto oglądał? Latający cyrk Monty Pythona. Ale to było chore. Angielski humor. Ty, ale ja, kurczę, jakie fury są na trawikach. Ciekawe. To na ręcznym lepiej wjeżdża w zakręty niż normalnie. Ale długo pali, kurde. No dobra, no jak to teraz wygląda, na jakim etapie jesteśmy? Tą stronę mamy zaliczoną. Możemy sobie pyknąć tu, wrócimy tu, wrócimy tu. Te dwie zaliczymy, obskoczymy tu górę. Może się jeszcze coś odkryje. Te kaskaderki, kurczę, sobie zrobimy kolejne właśnie. W sumie to wyszło, bo ja tam napisałem, wstawiłem film, że te kaskaderskie robimy na 100%, ale no na 100% zrobiliśmy, które mieliśmy odkryte. Teraz zrobimy w sumie część drugą z kolejnymi wyzwaniami z nowych przystanków. Przejechane drogi, 85 dróg. Tablic szukać. Naciśnij, aby rzucić wyzwanie. Kurde. Patrzcie, to nawet te wyzwania zrobili od pierwszej części Forzy. Ile oni mieli pomysłów, żeby tą grę zrobić. No ja jestem pod wrażeniem, naprawdę, nie? Bo ja rozumiem, w kolejnych częściach to dużo jest rzeczy, ale no, że w pierwszej to zawarli praktycznie większość, no to respekcik dla nich. Pod wrażeniem.
To tu komis? No drogi same się nie odkryją, więc jeździmy. Szybkie są filmy, kurczę, z tymi pokazówkami, więc właśnie dzięki temu sobie będziemy poświęcać trochę więcej czasu na takie szukanie różnych rzeczy, nie? I odkrywanie. Większość to i tak bym się tu odkryła, podejrzewam, no jeżdżąc wyścigi, nie? Ale zmielił tego kapora. Jest tablica, nie krzyczycie. Pewnie w tych hangarach tutaj jest więcej tablic poukrywanych, nie? Na bank jeszcze z jakąś jedną albo dwie skitrali. Bo jest duże pole manewru, żeby to zrobić. Dobra, tamten wyjazd mnie nie rajcuje. Ja muszę... Wow, jaki on jest, kurczę, skrętny. Tutaj jest droga. Masakra. O, i była tablica, no nie gadajcie. Ty, no przecież tu byłem. Z drugiej strony, co mówię, dobra, ten wyjazd mnie tutaj nie rajcuje. Ale jaja. Tutaj taka odnoga do tego hangaru jeszcze, więc przejedziemy się. Nic mi to nie dało. Tutaj droga. No i dobra, chyba już będziemy kończyć, nie? Lepiej się pościgać. Już troszeczkę tak zamulać po tych drogach. Cyk. Muzyka sobie gra. Hopsasa. Obskoczone tu mamy te główne drogi. No te odnogi tutaj byśmy mogli jeszcze zaliczyć. No i tutaj ta przelotówka. Dobra, to już sobie niech zostanie. Dobra, czyli teraz w prawo, te dwie drogi, tu w górę polecimy.
No to jeszcze 2 minutki, jeszcze 2 minutki. Musicie zaczekać. Ale smaży. Mały, ale wariat. That's what she said. Kuba chce nawiązać ze mną. Kuba, nie teraz. Się przykamerowuje.
Za 400 metrów dojedziesz do celu.
Ach, przydzwoniłem w niego, ja pierdzielę.
Jesteś u celu.
Jak się mini zasuwa szybko, to jest tak nie do opanowania. Jak sobie jeżdżę, tak prykam, to jest luks, ale jak on zaczyna jechać szybko, to jest masakra. Tak się dziwnie mi jeździ, bo to najmniejszy jakiś ruch kołami, on tak dziwnie to wykrywa. Dobra, nic mnie nie tłumacz. Naucz się jeździć. Szyby rozwalone. Kuba, nie molestuj mnie wiadomościami. Ile razy mówiłem, żebyście mi nie wysyłali wiadomości na społeczności Xboxowej, bo ja nie czytam tych wiadomości. Jedyne, jakie wiadomości czytam, to jest Discord. I właśnie zapraszam wszystkich na Discorda, jest link w opisie każdego filmu, każdego live'a. To jest jedyna platforma, z której korzystam do komunikacji z widzami. Żadnych tutaj wiadomości na Xboxie, bo ja tam mam lawinę zaproszeń, wszystkiego, kurczę, jakieś do grup, do wszystkiego, więc nie wysyłajcie mi, bo tam leci spam i ja tego nie czytam. Wiecie dobrze, że każdemu chętnie odpowiem, ale no nie tutaj. Dobra. Jeszcze zawrotka ostatnia, zrobimy w prawo tutaj. O, jak się rozjaśniło, w końcu fajnie to wygląda. Jak się widno robi, aż zaczyna oczy wyrazić. <laughs> O, i tutaj jakaś woda jest. No dobra, zobaczmy. Pięknie, wszystkie tutaj drogi odkryliśmy, nic nie pominęliśmy. Dobra, już śmignę tutaj, no niech będzie. Skoro nalegacie.
O kurde, ale przecież to normalnie było widać, że ja powinienem się minąć z nim. To jest taki jakby margines te wszystkie auta mają, że jakby niby się mija, a i tak jednak kurczę się uderzy. Już wiele razy to zauważyłem. Jeszcze? A, jeszcze, dobra. Odlot, kombajn.
Za 400 metrów dojedziesz do celu.
Po lewo. I cyk.
Jesteś u celu.
Droga zaliczona na bakier z prawem. Odblokowane osiągnięcie. Gitarka. No dobra, podobało mi się. Dobra, pozaliczaliśmy bramki. Tablice pozdobywaliśmy. Tu kolejne są czerwone tablice do zbierania. No troszeczkę mi brakuje tu już drogami, którymi jechałem, ale robiąc wyścig i one się odkrywają później po wyścigu, a i nie mamy ich zebranych, więc jeszcze troszeczkę tutaj będzie do nadrabiania z tymi tablicami. No więc co, myślę, że tak, w kolejnym odcinku skupimy się na tym, żeby tutaj sobie zaliczyć parę ten. No i fajnie by było porobić te brakujące horizony. Odkryły mi się ile? 2 czy 3. Tu jest drugi i tu jest trzeci. Więc w sumie 3 byśmy zrobili i 3 robiłem wtedy na filmie, nie? Tak, 2, 3. Tak, tu to zrobione jest? 4. No to 4 zrobiłem, no to przydałby się jeszcze gdzieś do odkrycia, żebyśmy mieli 4 na 4 zrobione, no. Żeby nie było. No dobra, no to czyli teraz wyścigi musimy sobie porobić. No i dobra, no to ja kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam, strzałeczka, do następnego, cześć.